Po pierwsze, dobrze przypomnieć sobie swój własny życiorys, żeby nie być zdziwionym, jeśli padną pytania dotyczące takich naszych doświadczeń, które były gdzieś na początku naszej kariery zawodowej, już nie pamiętamy, a one z jakiegoś powodu będą interesujące dla naszego rozmówcy. Po drugie, jeżeli, a zazwyczaj tak jest, że przychodzimy na rozmowy kwalifikacyjne w odpowiedzi na konkretną ofertę, warto sobie znowu przypomnieć, czego pracodawca oczekuje od idealnych kandydatów na różnych poziomach, czyli znowu te twarde kryteria, ale te miękkie. Jeżeli właśnie pojawia się tam informacja o doświadczeniu w zarządzaniu ludźmi albo doświadczeniu w aktywnym pozyskiwaniu klientów, należy sobie przypomnieć wszystkie te sytuacje, które świadczą o tym, że takie doświadczenie mamy, że nie jest to jednorazowy epizod w naszym życiu. Ale też warto przygotować się do rozmowy kwalifikacyjnej, dbając po prostu o swoją kondycję psychiczną i fizyczną, czyli jeżeli jesteśmy umówieni na przykład na rozmowę w poniedziałek, no to w niedzielę nie planujmy jakiejś hucznej imprezy, bo warto być wyspanym, wypoczętym, tak żeby dobrze rzeczywiście tutaj móc się skoncentrować na rozmowie. Warto zadbać o to, żeby na tę rozmowę przyjechać odpowiednio wcześnie, żeby się nie spóźnić i od razu sobie na wstępie nie zafundować stresu związanego z tym, że utknęliśmy w korku albo nie mogliśmy znaleźć właściwego piętra, bo to nas od razu na początku niepotrzebnie zestresuje. No a potem warto być sobą i tutaj też nie kreować się na kogoś, kim nie jesteśmy, bo to przez doświadczoną osobę, która prowadzi rozmowę kwalifikacyjną, zostanie rozszyfrowane. I warto być konkretnym. Warto odpowiadać na pytania osoby prowadzącej, nie wchodząc w dygresję. Szanujmy czas osoby, która prowadzi rozmowy kwalifikacyjne. Ona tych rozmów zapewne ma wiele zaplanowanych i pozwólmy jej pytać nas o to, co ją rzeczywiście interesuje i poszerzać te obszary, które rzeczywiście są dla niej interesujące. Pierwsza rzecz to są pytania o konkrety. Jeżeli ktoś zawarł w swoim życiorysie informację, że ma doświadczenie w zarządzaniu zespołem, na rozmowie kwalifikacyjnej będą padały pytania o konkrety, czyli jak duży był to zespół, przez jak długi czas tym zespołem zarządzaliśmy, jakie problemy mieliśmy okazję rozwiązywać, zarządzając tym zespołem. I na podstawie tych pytań można ocenić, czy to doświadczenie związane z zarządzaniem zespołem jest wystarczające w kontekście wymagań danego stanowiska. Bywają różne sposoby weryfikacji twardych kompetencji. Pierwszym to jest po prostu przejrzenie posiadanych przez kandydata certyfikatów, dyplomów i tym podobnych dokumentów. Drugim elementem są testy umiejętności. Możemy poprosić kandydata, żeby przygotował jakiś dokument w Excelu albo w PowerPoincie. Możemy prosić o napisanie listu w języku angielskim.
Różnego typu testy, które weryfikują te twarde kryteria. Jeżeli na danym stanowisku ważne są umiejętności interpersonalne, łatwość nawiązywania kontaktów, precyzyjna i jasna komunikacja, to można to sprawdzić poprzez zadawanie bardzo konkretnych pytań i obserwację kandydata w trakcie spotkania. Jeżeli jesteśmy zainteresowani jeszcze dodatkowymi kompetencjami, takimi jak elastyczność, łatwość dostosowywania się do różnych sytuacji, prosimy o konkretne sytuacje, o podanie konkretnych przykładów sytuacji z życia zawodowego kandydata, które by dobrze świadczyły o posiadaniu takiej kompetencji. I tutaj zadajemy dodatkowe, szczegółowe pytania, które mają nam potwierdzić, że faktycznie taka sytuacja miała miejsce, że faktycznie kandydat musiał odwołać się do jakichś konkretnych swoich zachowań, żeby tę sytuację rozwiązać, żeby sobie z nią dobrze poradzić. Ale jest jeszcze jeden element, który tak najlepiej pozwala nam zweryfikować kompetencje, to są referencje. I te referencje są sprawdzane nie tylko na piśmie, ale weryfikowane u osób, które kandydaci wskazują jako potencjalne źródło swoich referencji i do tych osób dzwonimy i pytamy o konkretne sytuacje, o konkretne umiejętności, które kandydat posiada lub nie posiada zdaniem naszego rozmówcy, właśnie źródła referencji.